Wydawnictwo Petrus po raz kolejny na tego typu targach. Jakie to doświadczenie, o jakim znaczeniu dla wydawnictwa?
Osobiście biorę udział od pierwszych targów wydawców katolickich w Warszawie. To są 22 targi. Targi wymyślono dawno temu i 3 i 5 tysięcy lat temu takie targi odbywały się i zawsze one miały jedno na celu: wymianę handlową tego, co człowiek wyprodukował, pochwalenie się tym i ewentualnie sprzedaż. Te targi od tych targów sprzed 3000 lat niewiele się różnią. Natomiast różni się bez wątpienia towar. Jako że tam było żyto, pszenica, bydło, tutaj jest kultura, tutaj obracamy się wokół kultury, wokół książki. I te książki staramy się pokazać czytelnikom i te książki staramy się promować. Próbujemy pochwalić się tym, co wydaliśmy w ciągu minionego roku, aż do następnych targów i na następnych targach znowu będziemy się chwalić tym, co wydaliśmy w następnym roku. I tak właściwie co roku. Ale fenomenem tych targów jest także to, że możemy się spotkać z naszymi czytelnikami, że możemy z nimi porozmawiać, że możemy ich posłuchać, że słyszymy wiele ciepłych głosów dotyczących naszych książek, tytułów, autorów, publikacji. I to jest niesamowita i potężna energia dla nas, dla wydawnictwa, która upewnia nas, że to, co robimy, ma sens. Nasza praca nie idzie na daremno, nasza praca nie idzie na marne, a te książki, które wydajemy, są przyjmowane przez czytelników, są przez nich czytane i sprawiają wiele radości. Nie tylko takiej radości życiowej, nie tylko intelektualnej, ale wiele innych radości, o których się tutaj dowiadujemy. To jest spotkanie z książką, ale to jest spotkanie z żywym czytelnikiem.
To również spotkanie czytelnika z autorami, prawda?
Tak, są tutaj obecni autorzy, jest wielu autorów, naszych autorów, nie tylko tych podpisujących swoje książki przy stoisku, ale także autorów, których wydajemy i którzy po prostu przychodzą przywitać się, powiedzieć dzień dobry, powiedzieć szczęść Boże, cieszymy się, że jesteście, obejrzeć swoje książki, ewentualnie nawiązać kontakt co do następnych publikacji, nawiązać kontakt z nowymi autorami, spotkać się z tymi, którzy profesjonalnie zajmują się sprzedażą hurtową i detaliczną tych książek, poszerzyć tak zwaną strefę wpływów. To są bardzo ważne targi i to są bardzo ważne spotkania. Nade wszystko jednak podkreślam te spotkania z czytelnikami, które tutaj się odbywają. To są ludzie, którzy nasze książki czytają, bez których wydawnictwa by nie było i którym jestem bardzo wdzięczny za to, że są, że kupują, że czytają i chwała im.
No właśnie, czy wy odpowiadacie na te potrzeby czytelników, które są zgłaszane chociażby w czasie targów?
Nie tylko odpowiadamy, ale wsłuchujemy się bardzo uważnie w te głosy i szczerze mówiąc to wydajemy książki, które czytelnicy chcą czytać. Nie wydajemy książek, które wydają się nam, że są wartościowe, bo taka stara definicja, wydawca to ten, któremu się wydaje, prawda? Ale wydawać to nam się może. Natomiast to czytelnicy podpowiadają nam, co chcą czytać, czym są zainteresowani, wsłuchujemy się w ich głosy. Ich głos jest dla nas natchnieniem i to potem jakby przetransformujemy na książki, na konkretne produkty, które w tym wydawnictwie się ukazują.
Grono autorów, z którymi współpracujecie, jest bardzo szerokie. To są tak naprawdę osoby, które specjalizują się w różnych dziedzinach.
Tak, mamy w naszej plejadzie jest ponad 500 autorów. Są to różni autorzy, różnej proweniencji. Są tutaj psychologowie, są filozofowie, teologowie, filologowie, socjologowie, filozofowie, a więc ludzie nauki, ale są także pisarze, których książki są popularno-naukowe. Są też autorzy piszący bajeczki dla dzieci. Ten wachlarz jest niesamowicie szeroki, bardzo szeroki. Właściwie nie ma działu, z którego nie moglibyśmy wydać książki, jeżeli tylko społeczeństwo będzie zainteresowane takim tytułem czy taką pozycją. Warunek jest jeden. Książka ta musi mieć i nieść jakieś wartości, wartości pozytywne. Nie ma tutaj książek brutalnych, kryminałów, nie ma tutaj książek, które niosą antywartości czy awartości. Są to książki wartościowe, książki, które nie udają, że Bóg jest, książki, które o czymkolwiek mówią i o czymkolwiek traktują, ale gdzieś tam w cieniu, gdzieś za mgłą jest to dobro, piękno, prawda, te trzy transcendentalia, o których ksiądz Józef Tischner bardzo pięknie rozważał w swoich publikacjach. Piękno, dobro i prawda.
W tym roku w Kościele katolickim obchodzimy Rok Miłosierdzia. Czy w związku z tym na waszych półkach znalazły się takie publikacje, które podejmują tę tematykę?
Tak, mamy cały szereg publikacji na temat miłosierdzia. Chciałbym zaznaczyć, że już w lutym w zeszłym roku, w 2015 roku w lutym, wydawnictwo Petrus podjęło serię książek na Światowy Dzień Młodzieży, na Światowe Dni Młodzieży.
Na chwilę obecną ukazało się 12 tytułów, w planach jest jeszcze 6 tytułów. Są to książki, które podejmują tematykę miłosierdzia Bożego w różnym kontekście i z różnych perspektyw, bo jest wśród nich miłosierdzie z nauki społecznej Kościoła, jest miłosierdzie z punktu widzenia Biblii. Tego miłosierdzia w Starym Testamencie nie było. Stary Testament nie zna pojęcia miłosierdzia, tak jak nie zna starożytna literatura. Pojęcie miłosierdzia pojawia się dopiero w Nowym Testamencie. Jest wśród autorów piszących do tej serii jest ksiądz Andrzej Zwoliński, ksiądz Tomasz Jelonek, ksiądz Edward Staniek, ksiądz Andrzej Witko, ksiądz Stefan Radziszewski, profesor Michał Rożek. To jest pierwsza liga ludzi, którzy znają temat, którzy znają się na temacie, którzy są absolutnie kompetentni, by podjąć temat miłosierdzia w każdym możliwym kontekście.
O wysokiej jakości wydawnictwa świadczą nie tylko pozytywne opinie czytelników, ale także nagrody.
Tak, wydawnictwo w ciągu tych lat swojej działalności, nie tylko istnienia, ale działalności, bo rozróżniam istnienie od działalności, bo można istnieć i po prostu istnieć, a można być i działać. I to wydawnictwo bez wątpienia działa. Przecież ponad 400 tytułów w ofercie już ma. Spotkało się z wieloma nagrodami. Wiele książek naszych otrzymało nagrody, czy to na targach wydawców katolickich, popularne Feniksy, czy Hyacinthus Silesianus, czy Krakowska Książka Miesiąca, którą otrzymał leksykon wszystkich postaci biblijnych, książka Czesława Bosaka, ojca Czesława Bosaka w listopadzie w 2015 roku. To niezwykłe zresztą dzieło, na które zawsze zwracam uwagę. Książka, która ma 1700 stron, na której w formie leksykonu omówione jest 6000 postaci Starego i Nowego Testamentu. Niesamowite dzieło, prawie 13-14 lat pracy autora. To są prawdziwe dzieła i z takich dzieł jestem dumny.